Cześć dzieciaki, dzisiaj chciałam Was zaprosić na wspólne gotowanie do mojej kuchni. Zrobimy razem bułeczki kukurydziane, ale przed każdym gotowaniem i pieczeniem trzeba umyć ręce, więc ja lecę teraz to zrobić i za chwilę się widzimy. Do zrobienia naszych bułeczek będzie nam potrzebne 250 g mąki pszennej, 150 g mąki kukurydzianej, sól, cukier, może być też miód, jeżeli wolicie zdrowszą wersję, drożdże 14 g, jajko, czosnek i 250 ml ciepłej, ale nie gorącej wody. Zaczynamy nasze gotowanie od zrobienia rozczynu z wody i drożdży. Musimy to zrobić, żeby drożdże zaczęły nam pracować, bo inaczej ciasto nie urośnie. Do wody dodajemy 1,5 łyżeczki soli, 1,5 łyżeczki cukru i drożdże pokruszone. Mieszamy do rozpuszczenia. I kiedy drożdże nam się już rozpuszczą, odstawiamy na 5-10 minut, żeby troszkę zaczęły rosnąć. Drożdże już trochę urosły, dlatego możemy przejść do dalszego etapu pieczenia naszych bułeczek. Do miski wsypujemy mąkę pszenną 250 g, 150 g mąki kukurydzianej i wlewamy drożdże. Wszystko razem mieszamy. Jeżeli ciasto będzie za mało gęste, można dosypać jeszcze mąki na koniec. No i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie.
Ciasto musi być miękkie i elastyczne i nie przyklejać się do ścianek miski. Takie już możemy zostawić. I odstawiamy je do wyrośnięcia na 2 godziny pod przykryciem w ciepłe miejsce. Nasze ciasto po wyrośnięciu wykładamy na wysypaną mąką stolnicę i wyrabiamy jeszcze parę minut. Formujemy z ciasta wałeczek i dzielimy je na 8 równych części. Powstanie nam 8 bułeczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Z każdej tej części powstanie nam jedna bułeczka. Podsypujemy jeszcze raz stolnicę. I teraz pokażę Wam, jak każdą bułeczkę wyrobić, żeby miała ładny kształt i dobrze nam wyrosła. Robimy kuleczkę. Rozduszamy ją na taki płaski placek. Zbieramy brzegi do środka. Sklejamy porządnie. I jeszcze raz wyrabiamy. I rozduszamy.
Formujemy kształt bułeczki i układamy na wyłożonej papierem do pieczenia blaszce. Jeżeli nie macie papieru do pieczenia, można wysypać mąkę i na mące wykładać bułeczki. Tak robimy z każdym kawałkiem ciasta, aż zapełnimy całą blaszkę. Tak wyglądają gotowe bułeczki. Jak widzicie, trzeba je umieścić w odstępach od siebie, bo będą jeszcze rosły. I żeby jeszcze ozdobić bułeczki, trzeba zrobić na każdej z nich nożem taki krzyżyk, wgłębienie dość mocno. I teraz pozostawiamy bułeczki w ciepłym miejscu jeszcze na 10 minut, żeby jeszcze troszkę nam urosły. Bułeczki już wyrosły. Teraz musimy je posmarować rozbitym i rozmieszanym wcześniej jajkiem. Trzeba do tego użyć pędzelka, ale ja niestety takiego pędzelka nie mam, więc używam wacików. Ostatnim etapem przygotowania naszych bułeczek będzie posypanie ich ulubionymi ziarnami. Mogą też zostać posmarowane tylko jajkiem, jeżeli ktoś nie lubi ziaren, ale ja lubię z ziarenkami i zaraz Wam pokażę, jakie tutaj mam. To jest siemię lniane, tu jest sezam i nasionka chia. Ja teraz tymi wszystkimi rodzajami nasion posypię moje bułeczki. W tym czasie możemy nastawić piekarnik, nagrzać go do 200 stopni i kiedy piekarnik się już nagrzeje, pieczemy nasze bułeczki przez 15-20 minut. Później wyjmujemy, czekamy aż ostygną i można zajadać.
I jeszcze siemię lniane. Ja bardzo lubię, jak jest dużo ziarenek. Wtedy bułeczki są zdrowsze. I teraz bułeczki trafiają do piekarnika. Naszym tematem w tym tygodniu jest życie na wsi i praca rolnika między innymi. Dlatego też zajmujemy się dzisiaj pieczeniem bułek, ponieważ bułki powstają z mąki, która powstaje ze zboża. Mieliście się w ramach naszych zajęć zapoznać ze zdjęciami różnych rodzajów zbóż, które można uprawiać na polu i jest to między innymi pszenica. Pszenica jest wykorzystywana do robienia mąki pszennej. Mąka pszenna, zobaczcie, ma taki biały kolor. To są zmielone ziarna pszenicy. Innym zbożem jest też kukurydza. I z kukurydzy otrzymujemy mąkę kukurydzianą. Mamy też żyto i z żyta otrzymujemy mąkę żytnią. Zobaczcie, te wszystkie rodzaje mąk różnią się kolorami w zależności od tego, z jakich ziaren powstały. Najmniej zdrowa z nich jest mąka pszenna. Te dwie mąki są bardzo zdrowe. Mamy też owies i z owsa między innymi powstają płatki owsiane, które są też bardzo zdrowe. Można z nich zrobić ciasteczka, można zrobić owsiankę i dużo różnych innych pysznych rzeczy. Tak wyglądają upieczone bułeczki. Jak widzicie, wyglądam trochę inaczej niż wczoraj. I bułeczek jest też mniej, bo wczoraj mieliśmy problemy techniczne z nagraniem zakończenia, ale już dzisiaj jest ok. To, że bułeczki tak zniknęły, świadczy o tym, że były przepyszne, więc polecam Wam ich upieczenie. Albo możecie też skorzystać z innych przepisów, które Wam podesłałam na maila. Myślę, że takie własnoręcznie upieczone pieczywko będzie przepyszne. A teraz jeszcze Wam chciałam przedstawić jednego delikwenta, który tu nam przeszkadzał w pieczeniu bułeczek swoim szczekaniem. To jest pan Trufel. Widać, że jest bardzo speszony przed kamerą. To jest jego pierwszy występ. Może będzie nam towarzyszył następnym razem. A tymczasem do zobaczenia i buziaczki.